Agencie Mark, proszę, dajmy Batmanowi jeszcze jedną szansę. Nie, nie, nie. Batman miał przyprowadzić Jokera w ciągu tygodnia, a minęły już 3 tygodnie. Tak jak się umawialiśmy, komisarzu, twoim nowym zadaniem będzie złapanie Batmana. Agencie Mark, ja nie mogę tego zrobić. O, nie, nie, nie. Musi pan. Witaj, Jim. Czemu mnie tu wezwałeś? Bardzo przepraszam, że to robię, ale nie mam wyboru. Zaraz, zaraz, co tu się dzieje? Nie mam wyboru. Agent Mark dał ci zadanie, a ty go nie wykonałeś. Takie są konsekwencje. Czyli zwyczajny agent Mark jest w stanie obrócić cię przeciwko mnie. O nie! <laughs> Witaj, Batku! Joker, co ty tu robisz? Ratuję cię przed policją! Batman, dosyć tego! Natychmiast oddawaj Jokera i się poddaj! To było świetne! Zaraz, zaraz. Co ty znowu knujesz? Wiesz może, dlaczego Bane w ogóle chce dorwać agenta Marka? To ci terroryści z gangu Bane'a. Zatrzymać ich! Załatwimy ten gang raz i na zawsze.
Ha, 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 ha. Witaj, Batman.
Nikogo więcej nie zabijecie.
Panowie, wiecie, co robić. Jesteś za słaby. Ha, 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 ha.